Po godzinie 11 próbuję się połączyć, po 10, 11 próbuję się połączyć, odrzuca, napisał mi wiadomość, oddzwonię. I to był koniec kontaktu wewnętrznie. Nawet chyba mam potrzebę i chciałbym odwiedzić firmę, która wystawiła mi zlecenie ogólnie na odbiór tej śliwki, bo ja po prostu nie dostałem informacji, co się stało.
A jakie masz właśnie owoce poza tą śliwką, o której dzisiaj już trochę powiedzieliśmy?
Czereśnie, wiśnie, orzechy. Miałem porzeczkę czarną, no ale wyszedłem z tej porzeczki. Ziemie są pierwsze, drugie klasy. Tutaj, gdzie teraz będę obsadzał wiśnią, to jest trzecia, druga i trzecia klasa.
Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale e-pole. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić postać Damiana Piecha, sadownika spod Trzebnicy, który w ostatni weekend stał się sławny, mimo że do końca tego nie chciał. Historia, która obiegła polski internet, być może słyszeliście, 11 ton śliwki sprzedanej w nieco ponad 4,5 godziny. Sytuacja bardzo nieprzyjemna, ponieważ firma, która miała odebrać ten towar, nie odebrała go, no i dzięki temu mogliśmy faktycznie zobaczyć, że w internecie siła. Więc zachęcam Was do obejrzenia tego odcinka, napisania komentarzy, lajkowania i subskrybowania kanału e-pole. Miłego oglądania. Damian, to co wydarzyło się u Ciebie w ostatni weekend, to można powiedzieć, że jest to taki trochę cud internetu, bo faktycznie stałeś się postacią, która potrafiła zmagnetyzować wiele ludzi, a nawet nie postacią, tylko ta sytuacja, w której się znalazłeś.
Tak.
Udało się sprzedać 11 ton śliwek, z którymi pozostałeś przez ile? Przez jeden dzień?
4,5 godziny?
Przez 4,5 godziny, okej.
Tak. 4-4,5 godziny.
Przejdziemy sobie później do tego tak naprawdę, dlaczego to się wydarzyło, ale sytuacja, kiedy zostajesz z towarem, masz 11,5 tony, czyli można powiedzieć 1/5 z hektara tego, co zebrałeś. No i jak się z tym czułeś, że nagle nie masz co z tym towarem zrobić?
No, czułem się fatalnie. Ogólnie sam moment, myślę, i czas, w którym to się wydarzyło, bo to jest końcówka sezonu, jak widać po prostu jest po śliwce, nie sprzyjała tej sytuacji, bo pewnie gdyby to było gdzieś tam z tydzień, dwa wcześniej, kiedy ta śliwka jeszcze jest w trakcie gdzieś tam mocnego zbioru, to pewnie możliwości jeszcze na dalszą sprzedaż może by były gdzieś tam większe, a tak po prostu ta śliwa już była na takim etapie, że była bardzo dojrzała, więc czas też był ograniczony, żeby w ogóle z tego wyjść. Ja zacząłem wydzwaniać jeszcze gdzie mogłem po prostu, żeby spróbować znaleźć może jakąś możliwość zbytu. A mój kolega wtedy właśnie wyszedł z propozycją no, próby, że tak powiem, zrobienia takiego posta, żeby nawet gdzieś lokalna społeczność, tutaj znajomi z gminy, bo o takim obszarze myśleliśmy, że po prostu nas wspomogą, że chociaż po części tą śliwkę od nas odbiorą, kupią, bo to zamysł był taki, żeby po prostu ta śliwa się rozeszła, bo nawet nie mielibyśmy gdzie jej wyrzucić.
Mhm. Znaczy to jest bardzo częsty problem, prawda? W ogóle w produkcji warzyw, owoców, że czasami ten towar nie jest sprzedawany gdzieś dalej, tylko albo jest cofany, albo nawet nigdzie nie wyjeżdża i to jest trudne do zrozumienia, jak ktoś nie gospodaruje faktycznie, ale czasami ten towar trzeba zutylizować, prawda? I to jest najtrudniejsze chyba, co...
Zutylizować, oczywiście. Tak, tak. No niewyobrażalne jest, no, żeby jeździć gdzieś, że tak powiem, wyrzucać po rowach, nie wiem, no ja po prostu byłem przerażony, nie? No bo ilość do załadunku towarów wzdłuż drogi wystawiona po prostu i przejeżdżałem i myślałem, co teraz, nie? No bo gdyby to była tona, dwie, powiedzmy, no to jedziesz na lokalny targ Piast i próbujesz to po prostu sprzedać na giełdzie, no ale 11 ton. <laughs>
To opowiedz, jak to się wydarzyło, bo rozumiem, że powstał post, który gdzieś tam został udostępniony dalej.
Mhm.
Kiedy to zrobiliście? Piątek wieczorem?
To był piątek wieczorem. Mój kolega serdeczny Marcin zajął się tym, po prostu mówi: Damian, robimy. Ja nawet nie wiedziałem, co się kryje pod hasłem Damian, robimy, nie? Ja <laughs> dzwoniłem po prostu, gdzie mogłem o tą śliwkę. I Marcin właśnie napisał ten post z taką prośbą i w ciągu godziny, tej pierwszej, po prostu już były setki telefonów, nie? Ale ja, że tak powiem, jak odbierałem te telefony, to nawet nie byłem w stanie, ja no nie śledziłem tego. I jak już usiadłem koło 22 w domu, te telefony ciągle dzwoniły wiadomości i wchodzę w internet, a to po prostu tysiące udostępnień, nie? No to poszło tak wiralowo, że no nikt się nie spodziewał ogólnie tego, że to urośnie do takiej skali, nie? Świetne to jest ogólnie, mega się cieszę.
Znaczy to tylko pokazuje siłę internetu, nie? W takim rozumieniu też, że faktycznie jeżeli trzeba pomóc, to potrafimy się zebrać, potrafimy pomóc i właśnie zjednoczyć, bo z tego co czytałem też, to przyjeżdżali ludzie z różnych części, nawet nie tyle województwa, co chyba z innych województw.
Zjednoczyć. Dalej, tak, no nawet telefon był, to już taka historia. Pan z Zabrza mówi, że on wyjeżdża, czy są śliwki, nie? No już nie mamy śliwek, proszę odłożyć, nie? A to niemożliwe, bo ludzie wciąż czekają. No jak odłożysz? No po prostu, no zewsząd ludzie jechali. Nawet ciężko już wymieniać te miejscowości, bo człowiek się po prostu aż gubi. A telefony, mówię, no to no z Niemiec, nie? No z Belgii. Wczoraj jeszcze dostałem wiadomość od pani ze Szwecji, czy by mógł jej wysłać do Szwecji te śliwki, nie? <laughs> To po prostu, no niesamowite, jakie zasięgi zrobiły się z tego. No świetne to jest, nie? Że...
A powiedz mi, czy dało to tobie do myślenia coś w kontekście samej sprzedaży? Bo wiadomo, że jak się produkuje taki towar jak śliwka, jabłko, no to z reguły zabezpiecza się w kontekście dużych odbiorców, bo to są z reguły duże też ilości, które ciężko gdzieś tam na jakichś rynkach sprzedać, prawda?
Mhm. Tak, ciężko.
Nie wiem, to jakoś wpłynęło na twoje przemyślenia w tym temacie?
No myślę, że tak, nie? Właśnie nawet jak kończyliśmy już to, bo do późnej nocy tak naprawdę ludzie przyjeżdżali i mówili: Panie Damianie, w przyszłym roku pan na żadne hurtownie, my tu przyjedziemy, my to wszystko zerwiemy, nie? Śmieję się, ale to w tym chyba jednak też jest takie, powiedzmy, zaklęcie, bo tutaj są też właśnie sady celmerów znajomych, robią takie jabłkobrania i to faktycznie wygląda dobrze, tylko człowiek w tym nie miał takiego doświadczenia obycia i nigdy się jakoś w ten sposób o tym nie myślało. Ale mi się wydaje, że fajnie chyba właśnie wychodzić do ludzi, że właśnie nawet z Wrocławia, no bardzo duże miasto, gdzie ludzie, myślę, chcą fajnie spędzić czas, przyjechać po tym sadzie, pochodzić z dziećmi, kurczę, pogadać i przy okazji sobie właśnie zerwać tą śliwkę. No myślę, że tak, myślę, że to zmieni trochę moje spojrzenie na to.
Ja mam takie przemyślenia też, że w ogóle takie trochę wejście w ten świat sadownictwa i też jak gdyby nawet popracowanie to jest jakaś fajna też i korzyść, prawda? Dla tych ludzi, którzy mieszkają w miastach czy pod miastami, bo coraz więcej jednak ludzi też migruje z miast pod miasta i ludzie też trochę chcą być bliżej tego towaru, na zasadzie, gdzie też chyba wierzą w to, że taki towar też przechodzi krótszą drogę zdecydowanie niż to, co później widzimy w marketach.
Mhm. Powiedzmy, wiemy, co mamy, wiemy, co jemy, nie? No bo faktycznie ta świeżość pewnie to też jest kluczowe. No często ogólnie w marketach, przynajmniej mi, no średnio się podoba ten towar, który gdzieś tam jest na półkach. Może też spowodowane jest tym, że my wchodzimy i zazwyczaj tu sobie dotkniemy, tu sobie coś.
A to nie jest też kwestia tego, że jednak te towary są z chłodni, gdzie to też powoduje, że ta zmiana jakości jest.
No tak, oczywiście, nie? Bo zmiana temperatury, która gdzieś tam towaru po wyciągnięciu go schłodni, myślę, że na pewno to jest kluczowe, nie? Że ten towar wygląda jak wygląda.
Ludzie, którzy przyjechali do Ciebie, oni często przyjeżdżali z różnych stron Polski, mieli dalej, bliżej. Jakie były ceny tak naprawdę dla nich, jeżeli chodzi o to, za ile mogli te śliwki od Ciebie kupić?
Tak, ogólnie sam cel właśnie był taki, żeby gdzieś tam ta śliwka, że tak powiem, się rozeszła. Nikt nie chciał zbijać na tym kapitału, ale ludzie, którzy przyjeżdżali, naprawdę każdy coś zostawiał, każdy na ile mógł, także nie było to jakoś, że tak powiem, ograniczane.
Czy łaska?
Tak, ale naprawdę, naprawdę ludzie dali z siebie wszystko, co nie? W sensie nikt nie żałował i nikt nie jechał, że tak powiem, bo chce śliwkę, tylko bardziej chodziło o to, żeby człowiekowi pomóc. To jest świetne, naprawdę, naprawdę jestem wdzięczny i to było super.
A wspomnij jeszcze właściwie, skąd ten problem się wziął, no bo jak gdyby to, że zostałeś z tymi śliwkami, to jest jedno, ale takich przypadków no, czasami jest więcej, prawda? Jaki był główny powód?
Powód tak naprawdę sam bym chciał znać. Ogólnie gdzieś tam wewnętrznie, nawet chyba mam potrzebę i chciałbym odwiedzić firmę, która wystawiła mi zlecenie ogólnie na odbiór tej śliwki, bo ja po prostu nie dostałem informacji, co się stało. Pan który cały czas był ze mną w kontakcie przez 2 dni zbioru, tak naprawdę mam zlecenie, byli oglądać towar, bo to był mój warunek, po prostu żeby zobaczyli, czy faktycznie śliwka w tym etapie, w tym stadium dojrzałości, gdzie ona jest, no przecież no wiadomo, że jest październik, ta śliwka może być miększa, twardsza, no różna, nie? Więc to było bardzo ważne, żeby zobaczyli tą śliwkę. Mam w wiadomości po prostu, że towar jest zaakceptowany, cenę tego towaru tak naprawdę ustaloną, mam tonaż, jaki mieli odebrać. No i w dniu, kiedy towar zostaje przygotowany do odbioru, tak naprawdę przez te 2 dni cały czas pan zadawał pytania, czy my ten towar zdążymy przygotować, czy wszystko jest ok i tak dalej. Cały czas był w kontakcie. W dniu właśnie odbioru dzwoni, że był problem z transportem. I sam jeżdżę, okej, no może się wydarzyć, chociaż ja już gdzieś tam lampka mi się zapaliła. Pan w ogóle, ta rozmowa z tym panem, który mówi, wie pan co, panie Damianie, pan jest przewrażliwiony, wszystko będzie dobrze, niech pan śpi spokojnie, my jutro jesteśmy o 14:00, 15:00. Mówię, no uspokoił mnie, nie? Na drugi dzień rano piszę wiadomość, a jeszcze zapewniał mnie, że jeszcze do nocy wyśle mi fakturę, że on już ten towar przyjmuje, nie? To ja mówię, no kurczę, no nic się nie może wydarzyć. Wstaję rano, nie ma faktury, piszę do pana, wie pan co, no nie dostałem tej faktury i kiedy będzie odbiór towaru? 14, 15 i to, że fakturę będę miał za pół godziny. No i po godzinie 11 próbuję się połączyć, po 10, 11 próbuję się połączyć, odrzuca, napisał mi wiadomość, oddzwonię. I to był koniec kontaktu, nie odbierał telefonu. No zwyczajnie tak się nie robi. Po prostu dla mnie, ja wierzę ogólnie, że gdzieś tam te informacje do tej firmy docierają. Widzę sam, że jest więcej osób, które z tą firmą miały kontakt i niestety zakończył się jak zakończył. I proszę zwyczajnie o to, żeby nie powielali tego takiego podejścia do ludzi. Bo ja rozumiem, że może coś się wydarzyć, ale można też rozmawiać, nie? Bo jeżeli by mi pan powiedział już dzień wcześniej, przynajmniej ja bym tak zrobił, a nie przeciągać kolejne 24 godziny, no my mieliśmy dobę mniej na to, żeby coś zrobić, nie? To po prostu jest niefajne. Uważam, że to zachowanie powinno być, znaczy, no nie chcę tak mówić, ale no po prostu było niedobre.
A powiedz, Damian, jeszcze, bo tak, bo sad to jest dużo pracy. Ja wprawdzie sadu nigdy nie miałem, ale mam znajomych, którzy mają i wiem, że samemu ogarnąć to jest prawie że niemożliwość. Zazwyczaj potrzebni są ludzie, chociażby także w kontekście zbioru, bo to jest najbardziej pracochłonna część. Jak to wygląda u Ciebie w kontekście samej pracy, jak i areału, który masz do przerobienia?
No praca tak, w sadzie jest bardzo wymagająca ogólnie, ja też łączę to w ogóle z pracą kierowcy, to w ogóle już jest też no, mocno trudne. Ogólnie do zbiorów ja mam tyle szczęścia, że mam świetnych znajomych. <laughs> Naprawdę wspierają mnie jak mogą każdego roku i to jest chyba takie kluczowe ogólnie właśnie. Dlatego ja sobie nie wyobrażam chyba, żeby to miało się skończyć. Uwielbiam to robić właśnie też dlatego, że my co roku się spotykamy, ogólnie jesteśmy starsi, mamy więcej doświadczeń, pogadamy, jest z tego mega frajda, mega fun. I to jest takie bardzo kluczowe, bo myślę, że bardzo ciężko już o pracownika do tego, żeby tego zbioru dokonywać.
Tym bardziej, że ty masz tu inne gospodarstwa, które też mają sady, prawda?
Tak.
Więc pewnie też z tego tytułu.
Z tego tytułu też, bo pewnie tu idzie część ludzi tutaj, ale w ogóle myślę, że bardzo dużo o tym rozmawiamy, że po prostu tych ludzi jest coraz mniej, jest pracy coraz więcej, nie? We Wrocławiu, kurczę, tworzy się coraz więcej miejsc tych pracy, a praca przy zbiorach, no też nie jest, po prostu to trzeba lubić, nie? Mi się wydaje, że to trzeba lubić, że jest to ciężkie, ale jeżeli się to lubi, to sprawia, nie? Ogromną frajdę, nie?
A jakie masz właśnie owoce poza tą śliwką, o której dzisiaj już trochę powiedzieliśmy?
Czereśnie, wiśnie, orzechy. Miałem porzeczkę czarną, no ale wyszedłem z tej porzeczki, no ale teraz mocno w stronę właśnie idę wiśni, bo właśnie chcę sobie trochę zoptymalizować ten zbiór, bo chciałbym iść w zbiór maszynowy właśnie docelowo i robić takie ilości właśnie gdzieś tam hurtowe, nie? No bo no właśnie coraz trudniejsze jest, chociaż ten rok mi tak pokazał, że sobie myślę, że kurczę, że nie mogę się doczekać przyszłego roku, nie? Że to spotkanie z ludźmi będzie po prostu jeszcze fajniejsze, bo myślę, że oni sami zresztą wyjeżdżali, mówili: Damian, my wrócimy, wrócimy, nie?
No masz już kontakty do nich, nie? Bo też ludzie się odzywali, więc...
Tak, pozapisywali numery, więc wydaje mi się, że to w przyszłym roku to będzie zupełnie inna sprawa, nie?
A tak pod kątem logistycznym i harmonogramu całych zbiorów, no to czereśnia idzie pierwsza, tak? Później wiśnia.
Tak, czereśnia, wiśnia, później przed śliwką zaczyna się orzech, orzech wchodzi i zaczyna się węgierka, więc tego orzecha podaję, że tak powiem, z tą węgierką, no i później wchodzi właśnie prezydent, z którym właśnie cała ta historia jest związana, nie? Więc jest to bardzo mocno rozciągnięte, łącząc to z pracą, tak jak ja, to jest coraz po prostu trudniejsze, nie? No trudne jest to.
A która z tych upraw jest najbardziej, może nie pracochłonna, ale najtrudniejsza do takiego upilnowania? Wiesz, pod kątem szkodników, chorób, nie wiem, też kwestii kwitnienia i przymrozków.
No myślę, że ostatnio w ogóle ten nasz klimat się tak zmienił, że odnośnie przymrozków, no to nie wiem, czy bym wyróżnił, bo tak naprawdę my w tamtym roku straciliśmy praktycznie wszystko, nie? W tamtym roku było no troszkę śliwki, czereśni, śmieję się z tego, bo jak ktoś dzwoni, Damian, chociaż do pojedzenia, 3 sztuki znaleźliśmy, jak Boga kocham, 3 owoce. Wiśni było naprawdę tam, no też może 10-15%. Nie wiem, czy bym wyróżnił, co odnośnie trudności uprawy, Śliwa co do cięcia jest bardzo mocno wymagająca, no bo po prostu napuszcza rok do roku tyle pędów, że w niej dużo pracy, jeżeli chodzi o cięcie. Odnośnie szkodników, no to wiadomo, że z tą czereśnią w ogóle też myślę, że bardzo mocną taką się odbija nam czkawką ta nasza słynna Suzuki. Ta mucha sieje spustoszenie ogólnie na wiśni i czereśni, zresztą na śliwie w tym roku tak samo ona zrobiła po prostu, no odbiła piętno, nie? I bardzo trudne jest to do upilnowania po prostu, bo ta mucha jest, no dzisiaj nie ma, jutro jest, trafić ją w ogóle, no to jest trudne, nie?
A powiedz trochę o gospodarstwie więcej w kontekście powierzchni, może gleb, jeżeli wiesz, jakie te gleby masz tutaj.
Gospodarstwo ogólnie około gdzieś tam 11 hektarów. Ziemie są pierwsze, drugie klasy. Tutaj, gdzie teraz będę obsadzał wiśnią, to jest trzecia, druga i trzecia klasa. Więc raczej dobre ziemie, dobre ziemie.
Dobra, no bardzo dobra.
Pod sadownictwo ogólnie nasz rejon jest bardzo w porządku, nie? No i też ogólnie jak sobie jadę, nawet jak jechaliśmy razem, kiedyś jakbyśmy, to było parę lat temu się jechało i kurczę, tu jabłonie, tu wiśnie, wszędzie tego sadownictwa było bardzo dużo. Dzisiaj widać to przejście, że te sady zostały, że tak powiem, polikwidowane, więcej jest uprawy właśnie zbóż. No ale też no już nie będę ruszał tematu, bo nie jest to moją jakąś tam mocną stroną, w sensie mocną stroną, nie zajmuję się tym, no ale popatrzmy na ceny skupów właśnie zbóż, więc to wszystko naprawdę jest...
Nie, to jest też trudne, ale faktycznie no, tych sadów, znaczy można powiedzieć, że te sady się trochę ograniczyły, jeżeli chodzi o powierzchnię, bo tak, to samo widzę pod Poznaniem, to samo zresztą jest w rejonie centralnym, Grójec i tak dalej, tam też tych sadów jest trochę mniej, ale to wynika też, no, może nie z rentowności, nie, ale też jak gdyby z tego, że trudno było ten towar w pewnym momencie sprzedać w dobrej cenie.
Tak, w dobrej cenie, żeby to było w ogóle rentowne, nie? No bo no przecież nikt nie robi tego, no przecież gospodarstwa oczywiście są prowadzone, jeżeli ktoś chce się rozwijać. Oparte jest to kredytami ogólnie, każdy ma zobowiązania, no jeżeli coś się robi, a po prostu przynosi coś albo zero, albo straty, nie? No to... No i mówię, do tego ten klimat, gdzie przymrozki, gradobicia, ogólnie to jest tak wszystko mocno interes pod chmurką, nie?
No dokładnie, to dotyczy wszystkich i rolników, i sadowników, i ogrodników.
Tak.
Okej, Damian, myślę, że ta historia twoja może nauczyć nas wszystkich tego, że siła internetu jest duża i oby ona zawsze była wykorzystywana w taki dobry sposób, który może pomóc innym, bo to tylko też pokazuje, że możemy jako ludzie, że chcemy jako ludzie też pomagać i trochę nieść to dobro, bo czasami wystarczy mały gest, żeby pomóc komuś. Jeżeli tych gestów jest wiele, no to czasami problemy mogą się rozwiązać w 4,5 godziny, tak jak w twoim przypadku.
Tak. Świetne, świetne jest to, że właśnie potrafimy się tak zjednoczyć. Ja mega się cieszę, nie? To ja też staram w życiu się pomagać, też w życiu dużo przeżyliśmy. Nasza mama gdzieś tam sama nas wychowywała, mieliśmy ciężko, mieliśmy trudno i gdzieś tam jak człowiek jest lepiej, że możesz się czymś podzielić. Staram się ogólnie też pomagać i nigdy się nie spodziewałem, że aż w tak ogromnej skali ja tą pomoc też dostanę, kiedy będę jej potrzebował. I to jest świetne i za to po prostu dziękuję wszystkim, dziękuję za to, że byli, dziękuję za dobre słowo, bo też znowu obudzili we mnie taką chęć, której oczywiście mi nie brakowało, w sensie takim, że chęci do pracy, tylko ta sytuacja spowodowała, że mówię, kurczę, no nie wiem, po prostu tak zaczął się człowiek zastanawiać. A dzisiaj wstaję rano i po prostu jadę dalej, nie?
Dobro wraca.
<laughs> Dobro wraca, wraca, wraca.
Dzięki, dzięki Damian. Finał tej historii był na szczęście bardzo pozytywny i to dzięki temu, że faktycznie myślę, że w każdym z nas jest ten pierwiastek dobra i chęci pomocy innym. Jeżeli spotykaliście się z takimi sytuacjami w swoim życiu, możecie się tym podzielić w sekcji komentarzy pod tym filmem. No i jak zwykle zachęcam do lajkowania i subskrybowania kanału e-pole. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!